No to co, cześć, siemanko. Dzisiaj mamy poniedziałek. Mniej więcej to tak teraz wygląda. O, chodzi elegancko. Trochę zmiany na budzie. Tak jak widać, o, rozbiórka. <laughs> Została się z siatki. Zostały się dwa słupy. Buda oczywiście pusta, jedna, druga. Nic nie ma. A szybowce chodzą tak. Późno, bo późno już mamy prawie 12. No ale się starają, nie można powiedzieć im, że nie. No i co wam powiem, trochę tak lipnie bez tego zaciągu. <laughs> Taka buda się zrobiła taka marna. No ale co ja poradzę. Tak wypadło. Trzeba było to rozebrać. Ajo. Nie powiem, że nie, no bo za pierwszym razem jak były puszczone bez siatki, nie wiedziały, co w ogóle się dzieje. No, wyskakiwały do góry. Naprawdę nie wiedziały, co się dzieje. Ale widać, no lipa z tą budą. No w ogóle nie jestem przyzwyczajony teraz, żeby nie było zaciągu. Jednak wygoda duża. I o. Lot chodzi tak. Jak mówię, no puste budy. Znaczy no zostawiłem 4 motyle w środku, żeby właśnie ich nie obniżały. O, tutaj mamy 4 motylki, dwie pary. O, a reszta pusto. Pusta buda, wszystko gonione. No jeszcze, o, tutaj taka damesa siedzi. No chodź, pokaż się do widzów. Podejdziesz? No, samczyka do niej nie mogę ładnego znaleźć. Jak widać. No chodź. Chodź, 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 chodź. No i teraz pokazania tej gwiazdy. No ja. Ganiamy, nie wymiękamy. Widać pusta buda. O, lot trochę się obniżył już. No myślę, że elegancko chodzą. O, tam jakiś, nie wiem. Co to? Jakieś chyba mewy. Cholera go wie. A to o.
Gdzie? Już cię tu posiadam. Nie ma, nie mogą wymiękać. Wszystko musi chodzić. Ejo, i tak to bywa. Nie ma do kogo gonić. Ale ostatnio i szarak przyleciał. Trochę je spłoszył. No, chyba im trzeba trochę dopalacza dać. O. No, trochę się rozleniwiło ostatnio, no ale mamy takie warunki, jakie mamy. Ej, co, z pracy człowiek wraca, zgoni 2-3 razy, już dobranoc. No dobra. To na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w przyszłym filmie. Czekajcie na zmiany. No i nie zapomnijcie subskrybować kanału i dawać łapek w górę. To jest bardzo duża motywacja, żeby nagrywać, bo wiem, że komuś to się podoba, ktoś chce to oglądać. No i o. Trzymajcie się. Siemanko, cześć.